Moi drodzy, dzisiejsza liturgia słowa pokazuje nam wagę dawania świadectwa, czyli uczynków spełnianych wobec innych ludzi w naszych relacjach społecznych. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Kto się do mnie przyzna wobec ludzi, przyzna się i Syn Człowieczy do niego wobec aniołów bożych. A kto się mnie wyprze wobec ludzi, tego wyprę się i ja wobec aniołów Bożych. Tutaj, moi drodzy, widzimy, że Jezus wyraża swoją sprawiedliwość, to znaczy, że potraktuje ludzi zgodnie z tym, jak oni innych traktują, więc w tym sensie będzie to sprawiedliwe, że będzie to należna odpłata wobec tego, jak my sami się zachowujemy. Można powiedzieć inaczej, że zostaniemy potraktowani zgodnie z naszymi własnymi standardami. I też oczywiście podkreśla wagę dawania świadectwa, że to, jacy jesteśmy w relacjach do innych ludzi, nie jest bez znaczenia, że nie możemy jakby poprzestać tylko na czymś takim, że my mamy swoje odniesienie do Pana Boga i to nam załatwia sprawę, a już cała inna strefa, sfery naszego życia zupełnie są nieistotne, nieważne. To tak nie można, to tak nie działa. Każdemu, kto powie jakieś słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie odpuszczone, lecz temu, kto bluźni przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie odpuszczone. Kiedy was ciągać będą po synagogach, urzędach i władzach, nie martwcie się, w jaki sposób albo czym macie się bronić lub co mówić, bo Duch Święty pouczy was w tej właśnie godzinie, co należy powiedzieć. I tu oczywiście, moi drodzy, z jednej strony widzimy tę łaskę, która jest dana od Ducha Świętego, która będzie nam przydana w takich sytuacjach granicznych. Jest to bardzo konkretna obietnica odnosząca się do konkretnych sytuacji, dosłownie tak jak słyszymy, ale też to, co jakby ważne i ciekawe w tym fragmencie i co jakby zawsze wymaga do powiedzenia, to, moi drodzy, grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Wielu osobom wierzącym zaprząta głowę interpretacja tego fragmentu, bo czym jest ten grzech przeciwko Duchowi Świętemu? I moi drodzy, zgodnie z nauczaniem świętego Jana Pawła II, grzech przeciwko Duchowi Świętemu to po prostu zaprzeczanie jego mocy, mocy Ducha Świętego do tego, żeby odpuścić człowiekowi grzech. I ten grzech jakby działa jakby mocą samego siebie. To znaczy, jeżeli zaprzeczamy, że Duch Święty ma moc, aby odpuścić mi grzech, to ja w ten sposób sam wypadam spod tej łaski. To znaczy nie mogę dostąpić rozgrzeszenia, nie mogę odpuścić odpuszczenia grzechów, bo sam wyrażam niewiarę w to odpuszczenie, więc no, siłą rzeczy po prostu dostąpić tego rozgrzeszenia nie mogę, bo mówię, że ono nie istnieje, że ono nie funkcjonuje. A więc, moi drodzy, myślę, że właśnie w ten sposób trzeba rozumieć ten grzech przeciwko Duchowi Świętemu. I działa on do tego momentu, dopóki człowiek nie zmieni swojego sposobu myślenia, czyli się nie nawróci.
I do tego momentu człowiek nie jest w stanie uzyskać rozgrzeszenia. No ale jeżeli jakby człowiek się zastanowi nad sobą i jednak stwierdzi, że Duch Święty może grzechy odpuszczać, to wówczas jakby przystępując do sakramentu pokuty i pojednania, czy w ogóle przyjmując chrzest święty, jeżeli jest się osobą nieochrzczoną, to wówczas te grzechy zostają odpuszczone. Także to w ten sposób trzeba rozumieć, jakby w praktyce naszego życia ma to niewielkie znaczenie. To znaczy, jeżeli na przykład kiedyś nie wierzyliśmy w działanie Ducha Świętego, w Jego moc do odpuszczania grzechów, a teraz już wierzymy, to temat jest zamknięty. Można jakby wyznać ten grzech na spowiedzi, powiedzieć, że kiedyś tak było, a teraz mam inaczej. I temat jest zamknięty, także proszę się nie martwić i zwłaszcza nie budować w sobie jakiegoś zupełnie niepotrzebnego poczucia winy i może strachu, że ma się zamkniętą drogę do zbawienia z powodu tego, że miało się taki epizod w życiu. Otóż nie, moi drodzy. Każdy grzech może być odpuszczony, dopóki się żyje, w sensie dopóki ostatnia iskierka życia w nas tkwi, do tego momentu możemy uzyskać odpuszczenie grzechów i żaden grzech nie jest mocniejszy właśnie od Ducha Świętego, który te grzechy nam odpuszcza. Jak to się konkretyzuje, moi drodzy, w naszym życiu ta teoria, ten sposób myślenia, który Jezus Chrystus nam przedstawia z tą sprawiedliwą odpłatą, pokazuje nam czytanie z listu świętego Pawła do Efezjan i pokazuje tutaj taki duchowy wymiar tego, co my robimy na zewnątrz. Bracia, usłyszawszy o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych, nie zaprzestaję dziękczynienia, wspominając was w moich modlitwach. Proszę w nich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. Niech da wam światłe oczy serca, byście wiedzieli, czym jest nadzieja, do której On wzywa, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych i czym przeogromna Jego moc względem was wierzących. Na podstawie działania Jego potęgi i siły. Wykazał On je, gdy wskrzesił Go z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością i władzą i mocą i panowaniem i ponad wszelkim innym imieniem wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. I tu, moi drodzy, w tym długim akapicie trzeba nam wrócić do samego początku, kiedy Paweł mówi o wierze w Jezusa Chrystusa i o miłości względem wszystkich świętych, to znaczy wobec wszystkich wierzących. I tutaj przez to Paweł pokazuje, że istnieje zależność między tym, co Efezjanie robią, czyli między tą miłością względem wszystkich świętych, czyli między czynami miłosierdzia, a tym, jakiej chwały dostępują, jak wielkiej mocy mogą się spodziewać ze względu na to miłosierdzie przez nich czynione. A więc są ludźmi godnymi tego, aby rzeczywiście spodziewać się od Boga tej łaski ze względu na czyny, które płyną z ich wiary. Paweł zaczyna od tego, usłyszawszy o waszej wierze w Pana Jezusa. I potem mówi o tej miłości, a miłość jakby wyraża się w uczynkach, więc to musi chodzić o miłość wyrażoną w uczynkach. A więc najpierw jest wiara i ta wiara motywuje Efezjan do tego, aby pełnić uczynki miłosierdzia.
A dzięki tym uczynkom miłosierdzia dostępują tej sprawiedliwej odpłaty, o której mówił Chrystus, czyli łaski. I wszystko poddał pod jego stopy, a jego samego ustanowił nade wszystko głową dla Kościoła, który jest jego ciałem, pełnią tego, który napełnia wszystko wszelkimi sposobami. A więc, moi drodzy, możemy zrobić taki skrót albo taką zależność wynikową, że jak Efezjanie są źródłem łaski dla innych wierzących, źródłem łaski to znaczy źródłem miłosierdzia, albo inaczej nawet można powiedzieć pośrednikami miłosierdzia. To znaczy, jeżeli od mieszkańców Efezu ludzie wierzący mogą spodziewać się pomocy materialnej, duchowej, emocjonalnej, to wobec tego ci Efezjanie stają się dla tych ludzi potrzebujących źródłem miłosierdzia. To w tym sensie mówię o źródle miłosierdzia leżącym w człowieku. I tak jak oni są źródłem tej łaski dla innych, łaskę okazują innym ludziom, tak samo i sami mogą tej łaski dostąpić dzięki temu i dostępują rzeczywiście pełni łaski od samego Boga, który widzi ich dobre uczynki i ich za to nagradza. A więc, moi drodzy, jak od Jezusa Chrystusa przez Ducha Świętego płyną nam łaski, które nas jakby pobudzają do pełnienia dobrych uczynków, a z tych uczynków wypływa łaska. Więc jest ona jakby zarazem ta łaska sama w sobie nagrodą, w sensie, bo jako wolny człowiek podejmuję decyzję, żeby jednak coś dobrego zrobić. Oczywiście motywowany jestem darem wiary, ale mimo że jakby jestem motywowany darem wiary, to nie jestem zmuszony i w końcu jakby podejmuję decyzję, żeby zrobić coś dobrego, to w nagrodę dostaję za to łaskę. A łaska z jednej strony jest celem samym w sobie, ale z drugiej strony jeszcze bardziej pobudza do pełnienia tych dobrych czynów. Jakby można by powiedzieć, że to jest takie sprzężenie zwrotne dodatnie, czyli im więcej łaski płynącej od Boga, tym lepsze czyny pełnia, im lepsze czyny pełnię, tym więcej dostaję łaski. I to się nakręca i nakręca. No i w zasadzie im bardziej jesteśmy na Pana Boga otwarci, im bardziej jesteśmy wielkoduszni, im bardziej Mu ufamy, tym ten proces następuje w naszym życiu szybciej, jakby nabiera też prędkości wraz z postępem, nie? Dzieje się to tak wykładniczo, że im dalej postąpimy, tym szybciej ta łaska w nas się dzieje, im bardziej się to napędza. Ale też jest druga strona medalu tej rzeczywistości, o której nam mówi dzisiejsza liturgia słowa. To znaczy, że im bardziej odcinamy się od działania Ducha Świętego, od łaski Jezusa Chrystusa przez Ducha płynącą do nas, tym bardziej umniejsza się znaczenie naszych uczynków. To znaczy, mówiąc takim językiem katechizmowym, no, jeżeli żyjemy w stanie grzechu ciężkiego, jeżeli łaski uświęcającej w sobie nie mamy, to nasze uczynki Tracą ten wymiar duchowy, to znaczy nie umieramy, możemy dalej robić rzeczy, które są etycznie dobre, ale nie napędza to nam zasług. Nie budujemy w ten sposób tego kapitału łaski, który może na nas spłynąć. A im bardziej jakby się odcinamy, tym się to jeszcze bardziej pogłębia. Bo oczywiście sami, moi drodzy, zwróćcie uwagę, czy na samych siebie, czy na może jakichś bliskich, których obserwowaliście, że w zasadzie im dalej od działania łaski uświęcającej odpłyniemy, dalej na przykład zwlekamy z spowiedzią świętą, z korzystaniem z sakramentów, tym ciężej nam do tego wrócić, tym ciężej się zmotywować. I nie mówię tu nawet o takich sytuacjach granicznych, ale zwyczajnie o tym, żeby tak w ciągu roku czy w ciągu miesiąca zmobilizować się i pójść do tej spowiedzi. Nie mówię o jakichś wielkich nawróceniach czy o wielkich odstępstwach od wiary, tylko o takiej zwykłej codzienności. Im mniej się modlimy, im mniej pokutujemy, im mniej w ogóle myślimy o Bogu, im mniej tego życia religijnego w nas, tym mniej nam się chce w ogóle po tą łaskę sięgać i na tą łaskę się otwierać. A więc z jednej strony im bardziej się otwieramy, tym szybciej się do Boga przybliżamy, a im częściej z Boga rezygnujemy i ten proces bardziej przedłużamy, tym ten brak łaski się w nas pogłębia. Moi drodzy, jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.